Szczęśliwy prawie że posiadacz Cannondale FSI wita Was w pierwszym odcinku, który jest poświęcony w pełni właśnie temu modelowi. To będzie recenzja dla tych, którzy są zainteresowani prawdziwą wagą, technologiami, które zostały zastosowane i osprzętem tego roweru. W drugiej części rozbieramy rower na części, pokazuję Wam bardzo dokładnie, jak wygląda korba, ile ważą koła, z jaką pieczołowitością ułożono włókna karbonowe we wnętrzu ramy, tam gdzie będziemy w stanie zajrzeć, tam na pewno zajrzymy. Pierwsza uwaga, rower jest na stojaku, ale absolutnie rura nie jest zaciśnięta. Pamiętajcie o tym, nie zaciskamy karbonowych ram w żaden sposób, one nie lubią ściskania. Wyłapaliście już w odcinku o Super Sixie bodajże, gdzie powiedziałem, że jestem prawie szczęśliwym, prawie że posiadaczem tych rowerów. O Super Sixie tam jest też inna bajka, opowiem Wam, jak będzie o nim mowa. Jeżeli chodzi o FSI, męczyłem Cannondale'a od lipca zeszłego roku, niejednokrotnie i to nawet wysyłając im takie prywatne <laughs> filmy. I w końcu stwierdzili, ok, chcesz, masz. Nie dano mi tego Cannondale'a za darmo, ale na rocznik, to jest rocznik 2017, dostałem bardzo dobrą cenę. Po drugie, nie muszę płacić teraz, mam kilka miesięcy, kilka dobrych miesięcy na uzbieranie pieniędzy. Bardzo dziękuję Cannondale, stwierdzili, jesteś vlogerem, będziesz jeździł, proszę bardzo, testuj, możesz robić z nim co chcesz. Ok, będę robił z nim co chcę. Więc tak wygląda <laughs> ta umowa. I teraz rozprawimy się z jedną rzeczą. Pierwsze, cena, drugie, pytania, które się pojawiają na polskim i tylko wyłącznie polskim kanale. 3,5 tysiąca funtów, 4000 chyba 200 dolarów. W Polsce to będzie cena jaka? Około 18 tysięcy złotych. Jest to bardzo drogi rower. Pytanie pierwsze. Szajbajku, dlaczego testujesz rowery, które nigdy Kowalski nie będzie mógł sobie na nie pozwolić? I teraz SzajBajk Wam odpowiada dlaczego. Po pierwsze, dlatego, że kanał SzajBajk to jest mój vlog, moje życie, zapraszam Was do niego i jest. Udało mi się załatwić, w końcu spełnić moje marzenie i jeździć na takim rowerze. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, zapraszam Was, pojedźcie na duże maratony typu nawet nasz gdzieś tu zielonogórski Kaczmarek czy coś. Zobaczcie, ilu Kowalskich jeździ na takim sprzęcie. To jest druga rzecz. Trzecia, bardzo ważna na moim kanale, jest taka. Drogi Kowalski, jeżeli oglądasz ten odcinek, ja Tobie jak najlepiej życzę, mało tego, ja chcę, żebyś mi w pewien sposób też zazdrościł i dążył. Chcesz taki rower? Nie zazdrość i nie pisz Kowalski nigdy nie będzie mógł czegoś takiego mieć, tylko miej, człowieku, miej, bo to jest możliwe i dla mnie, biednego <laughs> człowieka, który <laughs> musiał poprosić, żeby miał czas na uzbieranie kasy na obniżoną cenę. Udało mi się. To była moja droga, wasza droga może być różna. Kochane szajbajki, drodzy widzowie, dążcie do waszych marzeń, bo to jest piękna sprawa.
Dla mnie niby mała rzecz rower, ale cieszy mnie strasznie. Ok, możemy przejść do recenzji. <laughs> Przechodzimy do recenzji. Aha, jeszcze druga rzecz odnośnie ceny. To nie jest rower dla amatorów, tak naprawdę. To nie jest rower, który bym polecał kupować amatorom. To jest rower do ścigania się, to jest maszyna odlotowa. Natomiast jeżeli szukamy roweru do codziennych jazd, nawet do treningów, ale dla początkujących, są rowery dużo tańsze. Jest FSI aluminiowe, są Cannondale, całkiem inna seria Trail, więc tutaj nie ma co <laughs> narzekać. To jest maszyna do ścigania się. I teraz przechodzimy do recenzji. Zacznę od tego. Są cztery rzeczy, które absolutnie chciałbym mieć, które z tego roweru pochodzą. Rama, widelec, korba, sztyca. No oczywiście, no rama to jest cała dusza tego FSI. Widelec to jest lefciak, moja ulubiona konstrukcja. O nim będzie bardzo dużo. Powiem Wam o zaletach i wadach takiej konstrukcji. Ta konstrukcja ma wady w porównaniu do zwykłych amortyzatorów. Dla mnie zalety zdecydowanie przewyższają. Natomiast są wady, o nich Wam opowiem bardzo, bardzo dokładnie. Rama to Ballistic Carbon. Wysokiej jakości włókno karbonowe stosowane także jak to się mówi, w wojsku. No, wiecie, o co mi chodzi. Przepraszam Was, jak jakieś słowo mi wypadnie, to po prostu koniec. Więc <laughs> jest to bardzo wytrzymałe włókno karbonowe i wytrzymała też żywica. Nie zapominajmy, że żywica jest tutaj też ważna. Podoba mi się, że Cannondale w tym przypadku mówi nie tylko o niskiej wadze, ale też dużej wytrzymałości. Jak będzie, zobaczycie, co na tym rowerze będę robił. I to będzie to, czego Cannondale nie za bardzo też zaleca w swoich kartach gwarancyjnych. Będziemy to robić. Czyli mamy ramę wykonaną z wysokiej jakości karbonu, to nie jest włókno wysokomodułowe, czyli to nie jest high mod. High mod będzie jeszcze droższy, będzie trochę sztywniejszy, około 200-250 gramów lżejszy i droższy. No i dwie pozostałe rzeczy, które koniecznie bym chciał mieć, to jest korba Cannondale Hollowgram, tam jest napis SI. Widzieliście już tę korbę w rowerze szosowym, te też rozbierzemy, pokażę Wam jeszcze fajną rzecz w tej korbie, fajną opcję. Bardzo sztywna, bardzo lekka korba, bardzo droga korba. Natomiast w porównaniu z mocną mufą suportową da świetne, świetne wrażenia, w ogóle nie wyginania się prawie że zębatki. No i sztyca Cannondale Carbon Safe. Można wręcz czuć, jak ona się wygina do tyłu, dodając nam więcej komfortu. W końcu to jest sztywniak, mówimy o hardtailu.
Jeżeli mam ramę, lewciaka, tę korbę i to, reszta dla mnie może być Deore i mogę na tym jeździć na jakiekolwiek zawody. No ale w tym rowerze mamy tak. Zacznijmy od tego, co jest od Shimano, bo od Shimano mamy niewiele. Tylna przerzutka XTR-a, Shimanowski mamy również łańcuch. No ale tak, od XTR-a jest tylko przerzutka, następnie XTK jest kaseta i manetka, bo tutaj mamy system 1 na 11, czyli jedna manetka. I tyle. Większość, a no to dodajmy od razu, że hamulce mamy Magury MT Race. Większość to będzie już od Cannondale'a. Tak jak już Wam powiedziałem, rama, Amor, sztyca, korba to jest od Cannondale'a. To nie są korby, które Cannondale gdzieś zamawia i robi swoje naklejki. Oni tę technologię opatentowują, mają na to patenty i oni to produkują. Piękna sprawa. Natomiast inaczej może być już chociażby z kołami. Na nich mamy naklejki Cannondale'a. To jest model C0 Carbon, czyli mamy karbonowe obręcze, aluminiowe piasty. Obręcze są gotowe już do tubelessów. Na Racing Ralphach będziemy wywalać dętki i przerabiać je na bezdętki. Z całym rowerem otrzymujemy już zestaw dwóch wentyli i taśm, którymi oklejamy sobie obręcze i robimy tubelessy. Kierownica 770, w katalogu jest 760, ja tu wymierzyłem 770 mm. Cannondale C1 Carbon, aluminiowy mostek, minus 5 stopni, długość, haha, długość to jest chyba 100 mm, nawet jeszcze nie mierzyłem, powiem Wam szczerze. I teraz duża moim zdaniem wada, nawet wada z punktu widzenia marketingowego Cannondale'a, to było siodełko, bo było, bo już nie jest. Tu jest mój San Marco Aspide. Po pierwsze, uwielbiam wycięcia, potrzebuję wycięcia. Po drugie, ten jest bardzo lekki, a proszę bardzo, a Prologo oryginalne <laughs> dostał killer. Dlaczego to wada? Dlatego, że Prologo to są dobre siodełka, owszem, wygląda też na wygodne, ale jest bardzo ciężkie. W rowerze za 18 koła to się nie opłaca z punktu widzenia jakiego? Takiego, że tamto waży 300 gramów, a to waży 180 gramów, a rower, uwaga, ważony przeze mnie na mojej wadze 10 kilo. Więc gdybym miał sprzedawać rower za 18 tysięcy i mówić, że waży 10 kg, albo że waży 9,82, albo mieć na przykład o 200 gramów lżejsze siodełko i mieć 9,8, kosztem, no nie wiem ile będzie to siodełko droższe dla Cannondale'a, dla nas w sklepie jest różnica większa, bo my płacimy cenę detaliczną, ale dla Cannondale'a jako producenta 200 zł? Nawet myślę, że nie. Więc z tego punktu widzenia siodełko, drogi Cannondale'u, naprawdę Wam polecam, wkładajcie lżejsze. Dobre, ale też lżejsze.
W porządku. Linki, jak widzicie, prowadzone są na zewnątrz. Wszystkie linki. Tylnej przerzutki, przedniej przerzutki też mielibyśmy linkę na zewnątrz. Z tym, że ona by nam tutaj szła o, po tym ślizgaczu ramy, hop i do góry. Czyli wszystko na zewnątrz, z tego jestem zadowolony. Kabelek, pancerz hamulca tylnego, hydraulicznego, również tenty. No i teraz bardzo ważna funkcja, technologia zastosowana w tym rowerze to jest AI, Asymmetrical Integration, czyli asymetryczny tylny trójkąt, który daje nam w zasadzie trzy rzeczy. Daje nam po pierwsze większą sztywność tylnego trójkąta, po drugie daje nam większe pole do popisu, jeżeli chodzi o błoto, mamy większy prześwit na oponę i błoto i brud. No i po trzecie daje nam dużo sztywniejsze koło i to nie jest chyba albo że na papierze, tylko naprawdę, ponieważ jak to wygląda? W tylnym trójkącie prawą część, czyli widełki dolne i górne, przesunięto 6 mm na zewnątrz bardzo sprytnie, ponieważ zwróćcie uwagę w naszych kołach, jak mamy nierównomiernie plecione koła, to znaczy mamy krótsze, dużo krótsze szprychy po stronie napędowej, dłuższe po lewej stronie, w związku z czym koło nie jest tak sztywne, bo trudno to utrzymać w pionie. Przepraszam, nie w pionie, ale w harmonii. O. Natomiast w tym rowerze mówiono mi często, że gdzieś tam się spotyka też w internecie informacje, że dzięki temu koło staje się całkowicie symetryczne. Tego nie potwierdzam. To jeszcze sprawdzimy, bo kiedy sprawdzam napięcie szprych, posłuchajcie, napędowa, lewa, napędowa, lewa. Słychać nieco wyższe napięcie szprych po stronie napędowej, co by oznaczało, że nie jest to idealnie symetryczne koło, natomiast ono jest dużo bardziej zbliżone do symetrycznego. Ze względu na to, że po prawej stronie mamy kasetę, właśnie nasze koła są w taki sposób plecione, to ma 6 mm więcej dla sztywniejszego, lepszego, lepiej działającego koła. Bardzo jestem z tego zadowolony. Przy okazji, jeżeli chodzi o zaplot koła, bardzo równomiernie, jeżeli chodzi o jego napięcie, o napięcie szprych. To mi się podoba. Więc sprawdzimy jeszcze, czy to koło naprawdę będzie symetryczne. Wydaje mi się, że nie, że będzie bliskie symetryczności. I z tej strony to tyle. Przenosimy się na drugą. Pierwszą rzeczą, którą chcę Wam pokazać z tej strony, jest oczywiście lefciak, bo <laughs> mamy nasz półwidelec tylko z lewej strony. To jest Lefty 2.0 XLR, XLR 100 mm skoku, oczywiście do 29. Mamy hydrauliczną blokadę, amor otwarty, amor zamknięty. Podczas włączonej blokady amortyzator lekko ugina się. Nie przeszkadza to podczas sprintów. Powiedziałbym, że wręcz przeciwnie, nie jest on całkowicie zamknięty, ale reaguje na jakieś mocniejsze uderzenia.
<laughs> Kolor naprawdę jest świetny. Mamy tutaj tak zwaną technologię hybrydową, czyli tutaj zastosowano, na górze zastosowano tradycyjne dla Cannondale'a łożyska igiełkowe, natomiast na dole mamy tuleje. Tuleje, tak się mówi? Tuleje chyba, nie? Po polsku. Więc tutaj jest już technologia hybrydowa. Jak to wpływa na płynność pracy tego Amora? O wszystkim będzie mowa podczas naszych jazd. Góra rurna bardzo szeroka w okolicy rury podsiodłowej, co zwiększa nam sztywność całości. Mamy tutaj no, też jakiś kolejny nazwany system, czyli Continuous Fiber Construction. Cannondale tam, gdzie tylko to możliwe, zresztą nie tylko Cannondale używa, stara się nie przerywać ciągłości włókien karbonowych, tylko jeżeli są w stanie pociągnąć od główki ramy do samych dropów tylnego trójkąta jedno włókno, to tak też robią. Mamy tutaj też Delta Seat Tube, znaną Wam już Super Sixa, czyli rura podsiodłowa rozszerza się w stronę suportu. Tutaj mamy PF30. No i właśnie Wasze pytania, jak to będzie działało, czy to nie będzie strzelało, zobaczymy po setkach przynajmniej kilometrów, jak nie więcej, o tym Wam wszystkim powiem. Aha, no i tutaj mamy w hamulcach 160 tarczę z tyłu, 180 z przodu, co jest dla mnie wręcz za dużo. Uważam, że 160 z przodu przy dobrych hamulcach hydraulicznych to będzie ok. Jak Magura MT Race się sprawdzi, o tym Wam powiem. Jeżeli macie jakieś inne pytania dotyczące szczegółów tego roweru, to walcie śmiało, bo teraz będziemy go rozkładać na części i każdą część z osobna Wam pokażę, sprawdzimy, zrobimy taki quality check, sprawdzimy, jak wygląda jakość tego czegoś. Rower oczywiście nie jest produkowany w Stanach, ale nie jest też produkowany na Tajwanie. Wcześniej pamiętam, Cannondale miały naklejkę Made in Taiwan. Czy się nie mylę? Myślę, że się nie mylę. Ta ma Made in China, podobnie jak Super Six. Ok, macie więcej pytań? Walcie w komentarzach. Do zobaczenia, hej!